Gwałt na nastolatce wstrząsnął wiernymi, ksiądz brutalnie wykorzystał siedemnastoletnią dziewczynę. Kobieta do dzisiaj nie może sobie poradzić z traumą. Jej zeznania są poruszające. Gwałt na siedemnastoletniej dziewczynie był dla nastolatki ogromną traumą. Dziś kobieta jest już dorosła, ale wciąż nie umie sobie poradzić z tym, co zrobił jej zaprzyjaźniony z rodziną ksiądz z parafii. Zeznania ofiary duchownego wyciskają łzy z oczu. Przeżyła prawdziwy koszmar. Gwałt księdza na siedemnastoletniej parafiance wstrząsnął wiernymi w poniedziałek szesnastego marca br. Zakończył się proces Michała L., księdza z Gdańska, oskarżonego o wykorzystanie seksualne nastoletniej Agnieszki K. Mężczyzna dwukrotnie zgwałciła siedemnastoletnią dziewczynę, pierwszy raz zaatakował ją na plebanii, a drugim razem podstępem zwabił do sauny. Zawiadomienie o przestępstwie złożył inny duchowny, któremu po latach skrzywdzona dziewczyna wyznała prawdę. Pierwszy raz moja klientka została zgwałcona na plebanii. Drugi raz w saunie. Została tam zwabiona przez oskarżonego, który rzekomo chciał ją przeprosić, a zamiast tego zgwałcił ponownie. Pokrzywdzona wciąż zmaga się z ogromną traumą, sama nie chciała tej sprawy poruszać, gdyż jeszcze nie uporała się z tymi ciężkimi przeżyciami. Wciąż przechodzi terapię, jest pod opieką psychiatry. Jedyny kontakt kurii z moją klientką był wówczas, gdy stanęła ona przed Trybunałem Metropolitalnym. Księdza przeniesiono do innej parafii, zamiatając sprawę pod dywan, powiedział mec. Patryk Łukasiak. Ksiądz za gwałt odpowiedział przed sądem, zeznania kobiety są porażające. Dziś kobieta jest już dorosła, ale wciąż zmaga się z traumą, którą spowodowały te okropne przeżycia.
dwudziestopięciolatka wyznała, że nie jest w stanie przebaczyć Michałowi L. Wbrew pozorom czas nie zagoił moich ran. Im dalej w las, tym jest trudniej. Gdy tylko widzę księdza Michała, to wszystko znowu do mnie wraca, czuję się tak samo jak przy tych gwałtach. Starałam się, jako osoba wierząca, wybaczyć mu to, co zrobił, ale nie da się. To za każdym razem do mnie wraca. Jest mi bardzo trudno wybaczyć i sądzę, że na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Ta sytuacja, te dwa gwałty, zniszczyły moje życie i życie całej mojej rodziny. Ksiądz Michał znał sytuację mojej rodziny, wiedział, że mam niepełnosprawnego brata. Bezwzględnie wykorzystał nasze zaufanie. To był i wciąż jest dla nas ogromny cios. To, co ja przeżyłam, trudno opisać słowami, tego cierpienia i wylanych łez nie potrafię opisać. Te rany wciąż są rozdrapane. Nadal zmagam się z traumą i chodzę na terapię, powiedziała Agnieszka K. W rozmowie z Faktem. Dzisiaj grzeje, jeden. Rośnie tempo zakażeń koronawirusem w Polsce. Ministerstwo Zdrowia poinformowało o kolejnych przypadkach dwa. Wyciekło wideo z włoskiego szpitala. Polka wysłała nagranie, ksiądz odpowiadał za zbrodnię przed gdańskim sądem. trzydziestosześcioletni mężczyzna usłyszał wyrok dwanaście lat pozbawienia wolności i został zobowiązany do zapłacenia na rzecz skrzywdzonej kobiety odszkodowania w kwocie sto tysięcy złotych. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt dwadzieścia cztery. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.